E, witam Was, wodniki. To jest czytanie na luty dwa tysiące dwudziestego. Karty są rozłożone, bo na razie jest tak szybko, szybciej. Mamy nową talię. E, widziałam tą talię u um, innych tarocistów. Jest naprawdę piękna i rzeczywiście te kolory tutaj z niej biją. Zobaczmy, jak będzie nam e, służyć. E, karty rozłożyłam. Sporo jest tej czerwieni. E, I no też jakby mocna sytuacja, z której ty jakby no, próbujesz znaleźć jakieś rozwiązanie, wynik, być może pierwszą kartę, którą wyciągnęłam właśnie tego rycerza mieczy, bardziej wyglądała to karta, jakbyś po prostu uciekał z jakiegoś miejsca. I sytuacja wymaga, aby się szybko właśnie zabrać stamtąd. Tak to wygląda. Zobaczmy po kolei, bo właśnie ten rycerz mieczy, on e, mówi o sytuacji, która wymaga szybkiej reakcji, szybkiego działania i wręcz jakby patrząc na to, co było w przeszłości, ta siódemka pentakli, kiedy jakby było to pielęgnowanie jakiegoś wzrostu, e, sta-, pewna rodzaju, pewnego rodzaju stagnacja i, i jakiś bezruch. I ja myślę, że sytuacja się mocno zmieniła. Przyczyną jakby tego jest wieża. I fajnie jest tutaj ona przedstawiona w tej talii, bo ta wieża, oczywiście jest ten piorun, jest ta totalna zmiana jakby tego domku właśnie wiewiórki, ale właśnie mamy też te symbole mm, motyla, które mówią o transformacji i ja często widzę właśnie kartę śmierci, która tutaj jest wyzwaniem, właśnie tą kartą motyla, kiedy właśnie z poczwarki w motyla jest transformacja totalna, jakby z jednej istoty zupełnie w drugą, ale jest to również progres. I ta karta śmierci się tutaj pokazuje jako taki właśnie wyzwanie. Ona się w tej talii nazywa Death and Rebirth, czyli, czyli śmierć i zmartwychwstanie. I fajnie, bo jakby ona symbolizuje, że jedno, jedna część nas po prostu przeradza się w coś innego. Jest to ewolucja. I no wieża też fajnie tutaj właśnie w tej talii pokazuje, że jest pewnego rodzaju dematerializacja, prawda? Tak jakby rozsypuje się w pył to, co teraz było i będzie coś zupełnie nowego. I no, spowodowane jest tak jakby przez, przez jakieś nagłe wydarzenia. Zdecydowanie energia się zmienia. Więc myślę, że jakaś, jakaś sytuacja następuje u ciebie właśnie w tym lutym, jakaś totalna zmiana. Sęk w tym, żeby się szybko z tego pozbierać, bo to mogą być wydarzenia, które są dosyć szokujące i tak jakby e, Wymaga to od ciebie szybkiego działania i zareagowania i, i tu myślę, że tak się też dzieje, ponieważ kolejne karty pokazują dużo właśnie kijów, tej energii kijów, także to działanie tutaj jest. Jak ty się tutaj, jak widzisz tą sytuację i jak otoczenie wygląda? No i jesteś tutaj asem pucharów. No oczywiście może to mówić o nowej miłości, ale ogólnie jest to nowy kierunek. I ja myślę, że z całej tego zamieszania, bo tak to wygląda, jakby było zamieszanie, jakiś, jakaś destrukcja, coś tutaj nie wyszło, potrzeba szybkiej zmiany właśnie, która jest tutaj wyzwaniem. Trzeba coś zostawić za sobą. Być może coś, co ty tutaj dużo energii włożyłeś, bo jednak siódemka pentakli mówi o tym, że no coś rośnie, trzeba o to dbać, zainwestowaliśmy w to czas, być może pieniądze i jakby no dalej wymaga to pielęgnacji. Wydaje mi się, że z tej całej sytuacji uda ci się pewn-, pewną część rzeczy jednak odzyskać, tak? Natomiast ta zmiana tutaj jest. I jakby ty w całej tej sytuacji jesteś tym asem pucharów, więc ja myślę, że wiesz, w którą stronę masz iść, jakby w który kierunek masz obrać. As pucharów no, może mówić o tym, że jest nowa miłość, że jest jakiś nowy kierunek, pojawia się nowa pasja i jakby rzecz, która sprawia, że nasze serce bije szybciej i że czujemy się w tym dobrze. Otoczenie, mamy trójkę kijów i ja myślę, że tutaj jest mocne tak jakby na tej, na tej talii on, ona wygląda jak taki po prostu zew e, natury. E, jakieś właśnie, czy, czy ona bardzo długo czekała na te fale i teraz te fale są, także tak jakby przyszedł ten wiatr e, nowego, jest to dla ciebie nowa szansa. Wydaje mi się, że to jest dokładnie to, co ty chcesz i po prostu ruszasz do działania. E, a przyczyną tego wszystkiego jest jakaś zmiana, więc być może nie zauważyłbyś tego nowego kierunku, tak jakby tego powiewu wiatru, tak jakby zmiany e, e, i, i, i poczuł tak jakby ten no, nowy, nowy zupełnie kierunek. E, sęk w tym wszystkim, e, żeby pozostawić za sobą to, co było i jakby zacząć od nowa w takiej nowej, lepszej wersji. Coś w tym rodzaju. Co ty masz w głowie? No i mamy królową kijów i to nie jest twoja energia, więc może być związana z osobą znaku ognistego.
Albo jest to karta, która mówi, że odważnie wkraczasz jakby w, w, w to, co chcesz robić. Jest bardzo kreatywna w ogóle w tej talii karta, kiedy tworzymy jakby z naszej pasji, e, chcemy stworzyć coś now, nowego. I Królowa Kijów jest tutaj odważna, ona em, jest taką działającą osobą, więc ja myślę, że tutaj odwagi ci nie brakuje. E, jak właśnie z całej tej sytuacji wybrnąć. Czego będziesz doświadczać? No mamy czwórkę pentakli i to jest taka spokojna karta tutaj. Takiego uspokojenia jakby tej sytuacji, bo wydaje mi się, że coś się takiego wydarzyło, co tutaj wymaga szybkiego jakby, nie wiem, spakowania rzeczy i po prostu zabrania się z sytuacji, a dopiero po drodze będziemy wymyślać plan. Bardziej kierujemy się sercem, bo ten as pucharów mówi o tym, że ty intuicyjnie wiesz, w którym kierunku masz iść, tak jakby czujesz to, bo ten wiatr przy, przychodzi, jakiś, jakiś nowy kierunek do ciebie przychodzi i po prostu musisz się szybko stąd zabrać, tak, zanim tak jakby dalej wybuch jeszcze, prawda, jak domino zacznie, zacznie się dalsza destrukcja. I tej odwagi ci tutaj nie brakuje. Teraz następuje pewnego rodzaju uspokojenie, tak? I tak jakby ta czwórka pentakli mówi o tym, że udało się coś uratować. Tak jakby z tego, co, w co tutaj zainwestowałeś w przeszłości, tak jakby miałeś, zainwestowałeś siedem tych monet, a udało się tych uratować cztery. I tak jakby trzymasz to jako swój skarb. Nie jesteś tak jakby goły z całej tej sytuacji, z całej tej ucieczki tak jakby. E, więc fajnie, bo ta energia mówi o takim uspokojeniu, o takim, że coś mam, jest coś na przetrwanie. Natomiast to, co nie widzisz w tej sytuacji, no czwórka tutaj jako karta e, e, właśnie w ukryciu, kolejna czwórka, no mówi tutaj o świętowaniu, jakimś sukcesie, osiągnięciu jakiejś, e, jakiejś takiej na tyle stabilnej sytuacji, że można się wyluzować, że można jakby mm, e, świętować e, jakiś sukces i tak jakby rozluźnić e, się po tej sytuacji. E, wydaje mi się, że jakby nie, nie, nie ma jeszcze na tyle spokojnego, prawda, takiej spokojnej, stabilnej sytuacji, żeby jakby tutaj e, zobaczyć e, pewnego rodzaju, jakby osiągnięcie pewnego etapu. Jak to się wszystko kończy? No i mamy dwójkę kijów, która mówi o planowaniu i jakby planowaniu czego? Albo jakiegoś odwetu, albo jakiegoś zawalczenia o swoje. Bo piątka kijów mówi tutaj o takiej rywalizacji, o to, że każdy z nich chce sięgnąć po ten ogień.
E, być może chodzi o jakby, bo karta mówi o tym, że jakby kiedyś się to już wszystko uspokoi, bo tak jakby te karty nam idą w ten sposób, tak jakby masz tutaj dużo energii, osiągniesz pewnego rodzaju stabilizację, coś się daje uratować jakby z tego chaosu i tak jakby usiądziesz spokojnie. I myślę, kiedy usiądziesz spokojnie, e, albo możesz planować, jak wrócić po to, co zostało tutaj, prawda? Bo dwa plus pięć daje nam siedem, czyli to, co było. No albo jakieś nowe działania, e, jakby jak spełnić to, co masz tak jakby w głowie. E, I znowu, e, jakby jest ci coś przedstawione, w twoim otoczeniu jest tak jakby trójka. E, szanse się pojawiają, te fale, które mają cię zabrać w dalszą drogę, tutaj u ciebie są. I sporo jest właśnie tak jakby trójka, e, dwójka, prawda? Dwójka, trójka, czwórka, piątka, tak jakby ten progres tutaj jest. I wydaje mi się, że jak już się trochę uspokoi ta atmosfera, to będziesz mógł jakby zrobić taki plan, usiąść spokojnie i zaplanować właśnie jakie następne działania, albo jak się zmierzyć z innymi osobami, bo one się tutaj pokazują. Mamy rycerza, rycerza mieczy, to jest twoja energia, prawda, bo jesteś znakiem powietrznym. E, odwaga jest, pod spodem jest król pentakli, więc ja e, myślę, że chodzi tutaj o jakieś sprawy bądź biznesowe, bądź materialne, jakieś w pracy. E, myślę, że będziesz układać tutaj jakby kolejny plan, jak tak jakby odbić się od tego zamieszania, albo zawalczyć po prostu tutaj o swoje, bądź wyjść naprzeciw jakimś osobom, które również rywalizują o to samo, co ty. Zobaczmy, jaka by była karta rada dla wodników. Jaka by była rada? O, już coś nam tutaj wypadło. Okej, no i pojawił się znowu rycerz kijów. Ognista energia, tak? I rycerz kijów mówi o... Ja go widzę w ogóle jak takiego, który pojawia się i znika, który tutaj powraca bądź właśnie wyrusza na przygodę. Więc tu albo może być powrót po to, co jeszcze jakby zostało i można po to sięgnąć. Natomiast trzeba jakoś przegrupować siły, mam wrażenie, i ponieważ jakby będziesz się mierzyć z innymi osobami, jakiś zrobić dobry plan, ale jakby rycerz kijów mówi o działaniu i o odwadze, czyli to wszystko, co tak jakby siedzi w twojej głowie i tak, więc e, e, myślę, że szybko zaadoptuj się do tej sytuacji i jakby pozostaw to, co było i czas tak jakby odnowić siły właśnie tą kartą śmierci i zacząć coś zupełnie od, od, od nowa.
Myślę, że to wszystko, wodniki. Życzę powodzenia i widzimy się w kolejnym miesiącu.